Pojechałam do Chin specjalnie po to, żeby spotkać się z doktorem Ho. Doktor Ho był słynnym zielarzem, stosował wyłącznie metody medycyny naturalnej. Przyjeżdżali do niego pacjenci nie tylko z całych Chin, nie tylko z całej Azji, ale z całego świata. Doktor Ho przyjął mnie w swojej klinice, czyli w klinice chińskich ziół nefrytowego smoka u stóp Śnieżnej Góry w południowo-zachodnich Chinach. I tak jak powiedziałam, miał prawie 100 lat, ale był bardzo sprawny, był szczupły, poruszał się nieustannie między workami i koszami pełnymi ziół, był ubrany w biały fartuch. I nie przyjechałam tam dlatego, że byłam chora, przyjechałam tam z ciekawości, żeby zobaczyć, w jaki sposób leczy się tradycyjnymi metodami w Chinach. I chciałam też poznać osobiście słynnego doktora Ho, którego historie leczenia chorób uznawanych przez zachodnią medycynę za nieuleczalne były słynne na całym świecie. I doktor Ho nie tylko leczył, dobierając specjalne suszone zioła, które tam były rozstawione. Ta klinika była maleńka, to były 2 albo 3 pomieszczenia, ale takie naprawdę niewielkie, to nie była nowoczesna klinika, jaką możemy sobie wyobrazić na wzór klinik europejskich, tylko to był taki mały, malutki domek z 3 izbami. W tych 3 izbach prawie nic nie było. Nie było mebli, <laughs> nie było takich białych szafek, jakie znamy ze szpitali, tylko stały właśnie wszędzie te kosze i worki pełne suszonych ziół. Ale doktor Ho słynął z tego, że leczył nieuleczalnych także ludzi, nie tylko tymi specjalnymi ziołami, które też sam zbierał i suszył i potrafił zastosować, ale leczył też dając ludziom zalecenia dotyczące trybu życia oraz sposobu myślenia. I pamiętam, jak słyszałam jego rozmowę z jedną z pacjentek, które weszły do jego pokoju tuż po mnie. A jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, zanim wrócę do tej pacjentki. Doktor Ho mnie zbadał i powiedział, że wszystko jest dobrze, ale profilaktycznie przepisze mi taką ziołową herbatę. I wziął kawałek papieru, zaczerpnął ziół z różnych koszy i worków, zawinął ten papier i pędzlem, takim prawdziwym pędzlem do kaligrafii, maczanym w atramencie, w tuszu, tym pędzlem napisał mi po chińsku zalecenia na tym pakunku z papieru.
No i kiedy weszła po mnie następna pacjentka, wzdychając i skarżąc się na to, że nie może spać i że cierpi na bóle głowy i że źle się czuje, a doktor Ho potakiwał, mówi, masz dużo pracy. Ona mówi, och tak, bardzo dużo pracy i dużo stresu. Ona mówi, ogromnie, ogromnie dużo stresu. I jeszcze pewnie masz oprócz pracy też zmartwienia w domu. Ona mówi, och, już w ogóle nie daję sobie z tym rady. A doktor Ho spojrzał na nią i powiedział, optymizm jest najbardziej skutecznym lekarstwem na świecie. Przestań się martwić. Zacznij się cieszyć. Może się to wydawać łatwe do powiedzenia i trudne do zrobienia, ale to nie jest takie trudne, jak może z pozoru wyglądać. Dlatego, że to nie o to chodzi, żeby przestać zajmować się różnymi problemami. Chodzi o to, żeby nie przejmować się nimi nadmiernie. I chodzi o to, żeby nie poświęcić całej energii na martwienie się i przewidywanie możliwie najgorszych konsekwencji, czyli martwienie się na zapas i nadmierne martwienie się, tylko żeby spróbować zamiast kierować swoją energię na zamartwianie się czymś, żeby tę samą energię skierować na dwie rzeczy. Po pierwsze, dostrzeżenie tego, co w moim życiu wciąż jest dobre i pozytywne i za co mogę być wdzięczna i zawsze takie rzeczy są. A po drugie, skierować tę energię na spróbowanie znalezienia rozwiązania tej sytuacji, która jest taka trudna. A jeżeli nie istnieje rozwiązanie, dlatego że to jest sytuacja, która jest poza moją kontrolą i nie ma praktycznie niczego, co mogę zrobić, to tym bardziej nie ma sensu się o to martwić. Więc powiem jeszcze raz to, co powiedział doktor Ho i to, co często powtarzał swoim pacjentom. Optymizm jest najbardziej skutecznym lekarstwem na świecie. Przestań się martwić. Zacznij się cieszyć.